Uwielbiam takie informacje od badaczy, czy to z Google DeepMindu, czy bezpośrednio z Google. Dzięki wykorzystaniu sztucznej inteligencji, szanowni Państwo, otworzyli program, czy stworzyli program, który nazywa się FireSat. Wyobraźcie sobie Państwo, że właśnie przy wykorzystaniu multimodalności modeli na podstawie zdjęć satelitarnych są w stanie wykrywać na bardzo wczesnym etapie pożary lasów. Jak dobrze wiemy, na całym świecie stanowi to całkiem spory problem, w szczególności w lecie. I to, co widzimy po lewej stronie, czyli FireSat, to jest ten czerwony, powiedzmy, kwadracik, czyli jeżeli pożar jest już rozmiaru 5 na 5, 5 na 5 metra, oni są na tym etapie w stanie już wykryć ten pożar przy użyciu sztucznej inteligencji, no i zadysponować odpowiednie jednostki w celu jakby ugaszenia sytuacji. Dotychczas, czyli mamy ten duży kwadrat, to dotychczasowe systemy wykrywania pożarów musiały mieć informacje na podstawie dwóch, trzech akrów, że się rozpoczyna pożar i dopiero wtedy były dysponowane stosowne jednostki i służby w celu gaszenia, więc jakby niesamowicie. Ja doskonale pamiętam zdjęcia z zeszłych wakacji, jak się paliła Kalifornia. Mam nadzieję, że sztuczna inteligencja pomoże również w tym, jak widać, pomaga i jest masę ciekawych zastosowań. I po raz kolejny, Damian, ta multidyscyplinarność Google, jednak OpenAI, jak mówisz, firma produktowa od modeli, ok, gdzie fajny cennik i na razie jakby mało, czekamy na jakiś zachwyt, a tu Google nawet takie rzeczy potrafi przynosić, więc jakby dziękujemy, gratulujemy. Tutaj widzimy, że jakaś jest analiza na podstawie zdjęć satelitarnych, pewnie temperatury, czy jakiś tam zapłonu. Co ciekawe, oni są w stanie właśnie to wykryć na mega wczesnym stanie zapłonu lasu, więc fajnie.